Cześć wszystkim. Chciałbym bardzo podziękować za wsparcie okazane w ostatnich dniach y, dla mnie. Wiele to dla mnie znaczy i też dużo mi pomaga w tej walce z tą kontuzją. A przede wszystkim chciałbym Was zaprosić na nowe kulisy z meczu z Pniówkiem i oczywiście przed obejrzeniem zostawcie łapkę w górę.
T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Siemanko.
Nie, no tylko nie ten.
Paweł, to jest ten twój kolega, o którym w mediach pisano dzisiaj?
Nie, to nie jest ten, ale też o nim pisano.
Nie.
Też o nim pisano. Skąd się znacie?
Jastrzębia.
Jastrzębia? Też żeście grali tam razem.
No. Ja.
Ja.
I co, fajnie było?
Miło, miło wspominam ten czas.
Miło wspominasz tak?
Ja również. Ja również.
Awanse zrobiliśmy.
O.
Tu gra Lewandowski, nie?
Jaki Lewandowski?
No jakiś Lewandowski gra w tej drużynie.
Dlatego to nie wiem, to nie do mnie.
Od Roberta brat.
Ale gra Lewandowski, nie?
Gra, gra, gra.
Jest tutaj gdzieś?
Nie ma go jeszcze.
Nie ma go jeszcze. To gdzie jest?
Zaraz będzie na bój.
A na boisku, no to idziemy go znaleźć.
W hotelu jeszcze siedzi.
Idziemy go znaleźć. W hotelu jeszcze siedzi. Witam się, siema, siema, stary. Który z was to Lewandowski?
Kurde, sami Lewandowscy.
Sami Lewandowski.
No też go właśnie szukamy. Kurczę, ale jakoś go tu nigdzie nie ma.
Czemu go nie ma?
Nie wiem, może na trybunach będzie. Ale zaraz go zawołamy jak trzeba.
No to ja bym chętnie, chętnie, chętnie.
Lewy! Lewy!
No witam, witam.
Witam serdecznie.
E, tutaj, e, bo właśnie no, plotki krążą, no i tak generalnie głośno było o tym ostatnio, że no między innymi przez Lewandowskiego mecz został przełożony właśnie na, na wtorek.
Całkiem możliwe, całkiem możliwe.
Czemu tak, czemu tak?
<laughs> Coś tam przyszliśmy pokopać.
A co, jakieś tutaj jakaś rodzina coś, czy, czy z Robertem?
Nie, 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 niestety nie. Fajnie by było, ale nie.
Niestety. Fajnie by było. No. Grałeś w tym poprzednim meczu w zeszłej rundzie?
Eee, nie, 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 nie grałem. Ja pierwszy raz y, się tak mierzę z ruchem w tych niższych klasach jakichś tam. Jak byłem, to tylko właśnie w barwach ruchu tutaj, ale tak, tak, tak.
Mhm. No wiem, wiem, właśnie tutaj między innymi dostałem właśnie cynk, że Lewandowski grał w ruchu.
Tak, tak, tak.
Sprawdzam Robert, ale w Robercie historii nie było ruchu. No, tam...
Nie.
No i co, fajnie zagrać na dzisiaj?
Pewnie, że tak, jednak, jednak taki duży sentyment pozostał, nie? Jak jednak się przyjeżdża na cichą, to te serduszko tak szybciej bije, nie?
Mhm. Mhm. No bo ty skąd jesteś generalnie?
Ja ogólnie jestem z województwa polskiego, ale mieszkam w Siemianowicach Śląskich, więc bliziutko mam i...
Mhm. O, więc blisko ci do tego klimatu tutaj.
Tak, tak, bliziutko.
No ale to jakoś kibicujesz ruchowi?
Oczywiście, że tak, cały czas.
Mhm.
Kiedy by była tylko możliwość, to zawsze jestem. Kiedy by była nawet możliwość wrzucenia do barw niebieskich, to z miłą chęcią pewnie.
Dobrze, to oferta. <laughs>
<laughs> Oferta poszła, mam nadzieję, że jakiś podpis będzie za niedługo.
To jak przed ruchem?
E, na pewno jesteśmy zmotywowani, też mamy pasę pięciu meczy zwycięstw z rzędu, więc myślę, że na jakiejś straconej pozycji nie jesteśmy.
Mhm. Mhm.
Ale wiadomo jednak e, nazwa ruchu robi swoje i, i no, przyjeżdżamy z taką pokorą i mam nadzieję, że, że jakieś punkty wywieziemy z tego ciężkiego terenu.
Mhm.
Piotrek, co sam robisz?
Kamery fajne okazje.
No właśnie przyszły kamerować. <laughs> Co to kupujemy?
No.
Eleganckie są, co? To jest te...
Chyba S K, co?
No nie wiem. Wydaje mi się, że spoko.
No.
Niebiesko? Nie czarno?
Niebieska.
No to pięknie.
Tylko.
Dzień dobry.
Hej!
Co tam u was słychać?
A wszystko dobrze, pracujemy sobie.
Wszystko dobrze? Ale nie macie ruchu dzisiaj, no ale to z wiadomych względów, nie? Normalnie przy, przy okazji meczu to by było.
Niestety.
To by było.
Było.
A tak to co? Dużo normalnie na co dzień w tygodniu? Jest co robić?
Jest co robić. Zapraszamy, będziemy robić razem.
<laughs> Jak co, jak powiedzcie mi nowy sklep, bo macie tam przy nim też działacie, nie?
No działamy, działamy, dużo nowego towaru. Nie wiem, czy masz kamery.
Czeka, już czeka, już nowy towar czeka.
Czeka, no bo ostatnio byliśmy tutaj, to tu było zawalone, tak?
E, widzimy, że już jest porządek, a czekamy na kolejną dostawę.
Tak. B- będzie taka? A coś nowego właśnie od naszych ostatnich wieści z Grzyba jest? osiem sekund ciszy, jak Lewandowski.
E, a, i, i to.
Gorzoła spod lady. Piotrek, żadnej gorzoły, ty byś inną gorzole myślał.
E, kalendarze.
Mamy nowe kalendarze, no.
Kalendarze.
Kalendarze, no widzę właśnie. Z sesji Stefana, z Nikisza, pięknie. I po ile te kalendarze?
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć.
No dobra, no to nie, nie męczę was dziążki, reszta w wieściach z Grzyba, tu robimy też przekierowanie, na końcu filmu będzie przekierowanie, dobra? Robimy tak. Coś to tam nakupował?
Jo?
No?
Co, nic jak nie nakupuję, ja nie odbieram.
Ty nadbierasz, no dobrze, wspie...
No, no wiesz.
ale wspierasz Grzyba generalnie.
Ja, ja się, ja się już nic nie mieszczę. Ja po prostu nic nie kupuję, nie ma takich rozmiarów już.
Ha! Jakich nie ma rozmiarów te?
Co? No taki na mnie.
A co, idzie wszerz czy chudnie, czy co, tracisz się, czy...
Co?
czy...
E, masa robię, wiesz? <laughs>
<laughs>
Ja nie mam kamizelki, znowu mi wzięli. Muszę ją trochę, wiesz.
Pod, podgrzać atmosferę, ja?
Ja, pani, pani Renia tak lubi.
Jak ci zaraz pani Renia wymaźnie, to...
<laughs> Manie, manie.
<laughs>
Ja mam z panią Renią układ.
Jaki? Pakt o nieagresji?
A, antysprzętowy.
Antysprzętowy, a? A od kiedy?
Od, od wczoraj.
A ten układ dotyczy całej drużyny, czy tylko ty masz taki?
Tylko ja mam tak pochytane.
Hmm, czyli reszta na sprzęcie jedzie.
Reszta ma przekichane.
Niehonorowo.
No. Pani Renia mówi, że na łapy, ale tu wszyscy na sprzęt, bo się boję.
Panie Reniu, prawda go to czy nie? Bo tak nie weryfikuję. Pani... Nie będę się wypowiadał. No, czyli prawda.
No.
To jest to klasa, co?
No fajne, fajne, ale powiem...
Ty, ja może tą maskę ściągnę, bo to jest już chyba nie w modzie, nie?
No nie jest w modzie, znaczy różnie, różnie mówią, różnie mówią.
No.
To jest taki kontrowersyjny temat, no.
Dobre, piękne boisko. Tak? A pan z jakiej telewizji?
No. Z telewizji Niebiescy.
Z ruchu? A, to fajnie.
Znacie? Oglądacie?
No oczywiście, wszystkie mecze, wszystkie skróty, wszystko.
Trafiło wam się? No to pięknie, no to pięknie.
No.
Tu akurat kulisy kręcimy.
A to fajnie, szkoda, że kibiców nie może być na meczu.
No właśnie, bo te mecze tu trzeba teraz kombinować, a tak no...
To zawsze ładnie wygląda, jak to, jak to mówią.
No.
I jest przyjemniej dla gospodarzy, ale dla nas dobrze, że ich nie ma.
No, a różnie to działa podobno, różnie.
No. A różnie to podobno działa, bo atmosfera meczu zawsze jest lepsza, nie?
No. Niektórzy w tej lidze mają pierwszy raz i tylko raz okazję być w takim klimacie, nie, że...
No właśnie, szkoda, szkoda, bo Jeszcze o osiemnastej wieczór. Piękna atmosfera.
Przy światłach, przy Jupiterach. Pogoda też dzisiaj piękna.
Pogoda też dobra.
No, no to wy jakie tam przed ruchem?
Eee, mecz meczowy jest nierówny. Jak to powiedzieć, ruch jest na rozpędzony, my też jesteśmy rozpędzeni, będzie dobry mecz.
Mhm.
Kibice przed telewizorami, mam nadzieję, że będą oglądać dobry mecz, bardzo dobry mecz.
Dobrze, no to...
Życzę ruchowi awansu, chociaż jak urwiemy tutaj choć pół, dzisiaj punkcik albo wygramy, to jeszcze będę bardziej zadowolony.
<laughs> Dobrze, no my mniej, ale dobrze, no to życzę powodzenia.
Dzięki wzajemnie.
Tadziu. Ale szkoda, za późno włączyłem, przewróciłeś się. Co się dzieje, Tadziu?
Nic się nie stało. Nie zauważyłem schodów, które są tu od zawsze.
Za pięć minut. Za pięć minut pir, te nasze świeczki zapłoną, ja?
Tak jest. Poszli po zapałki i za chwilę.
<laughs> Tak to trochę wygląda, no. <laughs> Zapłoną wszystko, czy...
Tak. Nie, no.
No właśnie.
Limit wyczerpany na, <laughs> na kadrę.
Limit wyczerpany na kadrę. <laughs> Na kadrę to kurczę, ludzie zdjęcia robili z daleka, że co tu się dzieje? Ale jeszcze przyjdą czasy, że tu będzie płonąć.
Tak jest. Tam jest, kurde, na stadionie coś się dzieje.
Na Śląskim?
No.
Może testują, bo jutro kadra gra, nie?
A, no tak.
To może...
Trening mogą mieć teraz.
Albo trening kadra, no może mieć trening, no. Czy nasza reprezentacja zostawiła po sobie dobre boisko? Czy nie widzieliście jeszcze?
Ja jeszcze nie widziałem. Ja widziałem.
Nie ma źle.
No, nie ma źle, ale też nie ma ideałów. No, ale myślę, że i tak na tą porę roku, na ten okres, to, to te boisko jest na pewno bardzo dobre i, i dużo lepsze niż na, na innych trzecioligowych stadionach, obiektach.
Mhm. No i co panowie, Pniówek, Pawłowice. Ostatnio u nich tam ten mecz nie był po naszej myśli.
No na pewno ten mecz tam e, nie, nie ułożył się po naszej myśli, tam też było małe boisko, my, my preferujemy gdzieś te boiska większe, bo, bo wolimy grać w piłkę i lepiej nam się gra na, na większych, równych boiskach.
Mhm.
E, no a czasem tak jest, nie wszystkie mecze da się wygrać.
No i tam wtedy kartka dla asystenta.
Dwie tak, kartki. Ale...
Dwie, to dwie były, tak?
Dwie kartki i potem trzecia czerwona.
<laughs>
Tak, ale do tego już nie ma co wracać. Ostatnio tych kartek jest coraz mniej.
Dużo emocji, dużo.
Tamtej osoby już nie ma, jest nowa osoba, która mało kartek w tym sezonie łapie.
Tak.
Tych kartek jest coraz dużo mniej i, i mam nadzieję, że już ich nie będzie wcale.
Mhm. Coraz mniej się denerwujemy. No dobrze, ale byleby nie przyszedł taki moment rozluźnienia.
Coraz lepiej sędziują, a nie, że my się nie denerwujemy.
Co?
Coraz lepsi sędziowie.
Coraz lepiej sędziują.
Sędziowie też robią progres, więc...
Wiedzą, że ruch gra, no to wysyłają najlepszych.
No, no, oby tak było, oby tak.
Bez kibiców, ostatnio przywykli do tego.
No jak ostatnio. No, tylko smutne to jest, no bo naprawdę to jest to...
Bardzo smutne, no przecież to osłabia wszelkie siły. Choby na cmentarzu.
No.
Do mokrego.
Mokry, coraz mniej blondu, coraz mniej blondu.
A on ma wizytę jak strzeli bramkę.
To dobrze czy źle? Ale jednak...
Co ma? Wizytę ma, jak strzeli bramkę, to powiedział, że znowu jedzie. To samo.
Tak?
Nie.
Ale teraz co, na niebiesko? Na...
Nie, nie, nie.
Już nie, już nie, to nie bawimy się tak.
Już wystarczy, wracamy do swojego.
Się skupują.
Nie, się chcę ten kalendarz zobaczyć. Jest już tam kalendarz?
Jest, no, polili cię już. To jest autor y, tych zdjęć z Nikisza.
Cześć.
Pokażcie mu kalendarz, jak wygląda. To on, to on nie robił te zdjęcia. Tym aparatem.
Nie. Znaczy chyba ja, chyba tym. Nie no, chcę sobie zobaczyć, jak to wyszło, no wiesz?
Nie no, wyszło spoko.
No czekaj, daj mi ocenić. Spoko. Fajnie. Kurde, dużo.
Spoko?
Tyle miesięcy jest w roku, ja?
No i co tam, prezesie, jak zdrówko?
No dobrze, dobrze, jestem ozdrowieńcem, także jak ktoś osocze potrzebuje zero R H plus, to zapraszam.
O, proszę. Było już oddawane?
Jeszcze nie, ale, ale jak będzie potrzeba.
Wiemy, że właśnie Klaudia dzisiejszego dnia oddawała.
Tak, jest, oddawała, ale ma inną grupę krwi, a jeżeli ktoś potrzebuje zero R H plus, to bardzo chętnie.
No i wiem, że tam... Mhm. No i jak na kwarantannie, co prezes tam myślał, robił?
Tylko w kolorze, tylko w kolorze niebieskim, także tak, tak, tak.
W kolorze niebieskim, jasne. <laughs> Co tam na kwarantannie prezes robił?
No co mogę robić, no? Zaległości domowe.
Mhm.
No wiadomo, telefony, telefony, non stop, zdalne, zdalna te, e, praca i komputery.
Mhm.
I jeszcze jakieś malowanko też się udało zrobić na szybko.
Mhm. Ale ciężko tak oglądać szpil ruchu nie będąc, nie? Bo takie...
No, to jest najgorzej, najgorzej. <laughs> Nie, nie.
Już coś, coś o tym wiemy już teraz też, nie?
No, ale najważniejsze, że zdrowie jest, także to nawet nie wiem, kiedy to przeszedłem, także chyba dużo wcześniej, bo zrobiłem testy, także, także musiało być to wcześniej, tak bezobjawowo raczej, także, także myślę, że, że jest dobrze i oby tak było.
Mhm. Mhm. No i właśnie a propos naszej reprezentacji, która tutaj miała okazję trenować. No widziałem, że tam przekazaliśmy im y, zestaw takich pamiątek, nie?
Tak jest, tak jest, bardzo fajny zestaw, y, fajny zestaw gadżetów. No i, i myślę, że też sympatycznie, sympatycznie pogadaliśmy. Nie przyniosło to efektu na boisku, <laughs> ale, ale mam nadzieję, że to jeszcze w środę gdzieś tam jeszcze przyniesie efekt. No ten mecz no, nie wyglądał najlepiej, ale, ale oby, oby nasi zagrali na swoim poziomie, tak jak zawsze w ostatnich meczach nas przyzwyczaili i, i powinno, powinno być pozytywnie, także oby, oby my, my musimy tu trzymać klasę i ten poziom i, i tego się trzymamy.
Mhm. Mhm.
Trzeba robić swoje. Z pokorą po kolejne punkty, o, mam nadzieję, mam nadzieję, także.
Pewnie. Z pokorą po kolejne punkty, no. Dobra, prezesie, życzę udanego szpilu i...
I wzajemnie.
I co by my się tradycyjnie cieszyli.
<laughs> Tak jest, wam.
Dzień dobry, mam coś ci do, ci do pokazania.
No pokaż, pokaż. Ja lubię, ty masz zawsze takie ciekawe rzeczy różne. O kurczę. No to Grzegorzu, opowiedz, co to jest.
To są odznaki, które dostał trener Leszek Jezierski od naszego klubu i udało się Stowarzyszeniu Wielki Ruch odkupić. I dzisiaj przekażę, żeby znalazły swoje miejsce w kawiarence. W jakimś honorowym miejscu.
No to szacun. Szacun, a to jest autentyk naprawdę? To jest...
Autentyk, autentyk.
No to jak, jak się to... Kto, kto to wystawił w ogóle? Jak to...
Ja to, to nie znam tej historii, ale zobacz, jaki jest charakterystyczny, bo zobacz, jest e, odznaka plus do tego taka przypinka, która wygląda jak e, medal.
Mhm. Medal.
Będzie ten awans, to wszystko pójdzie od wartki do przodu, bo społeczność w Chorzowie bardzo pozytywnie na to wszystko reaguje. Takiej atmosfery tutaj w Chorzowie jeszcze nie było. Były czasy, że no różne rzeczy mówili. Dzisiaj nie spotkałem się z jakąś, jakąkolwiek negatywną opinią.
Mhm.
Dużo znajomych kolegów, co mają takie malutkie firmy, coś tam wpłacają. To ja jestem z tym zdziwiony. Każdy mówi, ja tam coś płaciłem, prawda?
Mhm.
No zrobiła się atmosfera, której no dawno, dawno nie pamiętam.
No nie było. Tu widzimy sklep na Jagiellońskiej, tak? Pan też tam maczał swoje palce, tak?
No zrobiłem, mogę się pochwalić, ma satysfakcję, wszystko świeci.
W tym? No.
Dzisiaj reklamy żeśmy uruchomili, nie?
Tak i co? Fajnie? Wszystko?
No w dzień ona tak <clears throat> słabiutko jeszcze przy słońcu, bo słońce było nie widać, ale wieczorem pojedziemy sprawdzić, jaki jest efekt tego.
Mhm. Mhm. Miło, miło państwa widzieć dzisiaj.
Tylko służbowo.
Służbowo. <laughs> No. Panie Wojtku, no chwalą, widzowie chwalą merytorykę.
A nie, nie słyszałem nic.
A ja słyszałem.
Naprawdę?
No, chwalą, chwalą.
Ja tam. Ważne, żeby wyniki były, merytoryka, to komentarz nie ważny.
No właśnie, to, ale jak komentarz pójdzie za pozytywnymi wynikami.
Oby to dzisiaj wyglądało dobrze, jak ostatnio to wygląda w, w tych wszystkich meczach. Niech ta passa zostanie podtrzymana, aczkolwiek mimo wszystko ważniejsze od, od passy są, są punkty i, i układ w tabeli, nie? A to wygląda bardzo optymistycznie.
Na płytę dzisiaj nie zwalamy, bo nie mamy, tak, także...
Nie, ta, na, nie, dzisiaj nie będzie na, na co zwalić. To fajnie. No i ciekawy przeciwnik, bo to taki śląski futbol, nie?
Mhm, mhm. No bo tam y, ostatnio jak tam graliśmy, no to nie, nie wspominamy tego, dobrze?
No.
Bo tam remisowe spotkanie tak troszkę nam y, te emocje opadły po tym.
Yy, pamiętam, to było, słyszałem, że to nie, nie wyglądało tam jakoś super yy, i wynik jeden jeden, nie? No, dzisiaj musi być zupełnie inaczej.
Mhm.
Myślę, że są duże szanse na to, żeby tak się stało. Trzymamy za to kciuki.
Dla kogo ta kartka, przepraszam?
Dla nikogo jeszcze. Możemy się skupić, jest fajny pomysł, żeby zamiast hymnu tego naszego w tej wersji takiej lekko biesiadnej puścić na wyjście piłkarzy a cappella z Bielska bodajże mamy, nie?
A kapela?
Jakoś nam podsuwał z Bielska.
Jasne, z Bielska, no.
Już to odsłuchuję, jeżeli fajnie siądzie, to dopuszczamy.
Jasne, jasne, sztosik.
Ogień po zwycięstwo! Kto wygra mecz?
Dawaj, żyjemy od samego początku, dawać panowie! Dobra, jesteśmy? To dawaj, idziemy! Dawaj, dawaj, dawaj.
Przed nami chwila zadumy, bo dziś z zaskoczeniem przyjęliśmy informację o śmierci Andrzeja Gowarzewskiego i ku jego pamięci teraz minuta ciszy przy Cichej.
Dziękuję bardzo.
Mhm, nagrywam.
Kuba, Kuba, trzymaj się.
Trzymaj się, Kuba.
Siemanko.
Siemanko, Kosmon. Co tam u ciebie słychać?
No co słychać, no.
Postanowiłeś polatać nad tym smutnym tutaj.
Postanowiłem polatać, no, w tym historycznym dla nas yy, czasie. Mam nadzieję, że będą trzy punkty.
No ale takich, takich ujęć jak z meczu, gdzie udało ci się te właśnie niebiesko-białe niebo nagrać, no to niestety dzisiaj ci się nie uda.
No dzisiaj się niestety nie uda, no ale no fajnie ktoś skomentował, że z- zdjęcie roku dwa tysiące dwudziestego to była taka dla mnie laurka tak naprawdę za, za cały ten rok, gdzie miałem duże plany na stulecie, ta cała pandemia pokrzyżowała te plany to co nieco, ale no najważniejsze, żeby były dzisiaj trzy punkty.
Mhm.
Yy, jadąc tu na mecz, nawet po drodze widziałem, jak Idzik się rozgrzewa na zgodzie, także przeleciał mi tak przed maską, fajnie, mogę ci wysłać po, po, po meczu filmik do kulis.
Dobra.
Yy, nie rozjechałem, także myślę, że to jest dobra wróżba, leciał prosto w kierunku Cichej, także myślę, że na pełnej wiedzie i strzeli bramkę.
<laughs> Dzik taki dzisiaj jest, no.
Także trzymam kciuki za trzy punkty i tak co byśmy mieli na koniec tej rundy pierwsze miejsce.
No. No, od, otóż to też tego oczekujemy. No i właśnie twoje zdjęcie, między innymi to, o którym mówisz, ktoś napisał, że zdjęcie roku jest motywem na kalendarzu, tak? W sklepie, w strefie kibica, więc to też chyba taka jest satysfakcja, co?
Tak jest, tak jest. Tak jest, no tym bardziej, że dzięki temu też poniekąd mogę jakby pomóc klubowi, no bo kalendarze się będą sprzedawać, zysk pójdzie dla klubu, także fajnie.
Jasne.
No widziałem super gest piłkarzy. Nie dość, że koszulki, to jeszcze tutaj po, po bramce kapitan pokazał, tak?
Tak, przed, przed momentem wrzuciłem właśnie, wiesz, tę cieszynkę udało się złapać całą. Wrzuciłem na Instagram i cieszy mnie fakt, że Kuba jest na bieżąco. Nowak już też, też zareagował.
już też zareagował, tak?
Jest to bardzo Sympatyczne, bo to pokazuje, że drużyna i na boisku, i poza nim, wszyscy, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, mega.
Super.
Oby tak dalej, panowie, super. Brawo Fosa, a ciebie Kubuś pozdrawiamy, wracaj do zdrowia, stary. Imię zobowiązuje i na ruch.
Się z, z przedpola ruchu na...
Tę piłkę wyprowadzić, zagrać. Trzeba wracać, bo w ataku.
Pierwszy raz chłop kurwa w lidze sędziuje, dają takich sędziów kurwa na takie mecze.
I pomyśleć, że kilka dni temu gościła tutaj kadra. <laughs> Wiesz, znikający napis z trybun, łączy nas piłka i widzisz, co się dzieje. I piłka dzieli, no o to chodzi, no.
Kładzie się! Kurwa! Za każdym razem na mnie pizdacie, a teraz Co ty pizdziesz? Kurwa! No to jest niemożliwe! Kurwa, on nawet go nie dotyka!
Adam, obudź się, proszę cię, bo, bo mnie już kurwa zaczynasz. Nie jesteś kurwa tu gwiazdą.
jeden do zera.
Oni wygrają, kurwa. Nie krzyczysz, ale nie krzyczysz. Proszę, nie, nie podchodźcie konfrontacyjnie.
Ostatnio czerwonej kartki nie pokazałem, miałem to zarzucone.
Ale czemu się pan bał? Bo tam przyjmuje na klatkę, uderza go w plecy, jest faul, ma pan boczny to na tapecie, czemu nie podpowienie?
Trochę pod rząd, po, po tym faulu. A pan go ostrzegał. No bo pan nie zagwizdał tego, to mu skoczy na plecy.
Nerwowo tam na ławce gości.
Nerwowo, bardzo nerwowo.
Nerwowo. Wyjątkowo bardziej nerwowo niż na naszej, nie?
No.
Eee, no idę zobaczyć, jak tam marzniecie obcy. Jak wam się to z tej perspektywy wygląda?
Gorzej. Są lepsze perspektywy.
No właśnie. No są, no są, no są. Mhm.
Taki mecz walki, nie? Wiesz, sędzia... Nie.
Troszkę, troszkę nerwowo jest, ale...
no.
No jest, jest, szczególnie na ławce gości, nie?
Ale no. Dajemy radę. Akurat my dzisiaj wzorowo się prezentujemy, jeżeli o to chodzi.
<laughs> No to dobrze. Eksperci jak po pierwszej połowie? Bo tam się strasznie na ławce gości denerwują. Czy słusznie?
Ja ci powiem wszystko o ławce, o, powiem ci wszystko o ławce gości, bo widzimy to z góry i widać, jak tam są rozgrzane głowy, nie?
mhm. Ale słusznie czy nie słusznie?
Mieliśmy jeszcze dalej do, do, do boiska niż, niż ławka rezerwowych Pniówka, także
Ale macie powtórki.
Trudno to ocenić. No Tomek tu częściej spogląda na ekran, na powtórki, a nie? Ale, ale o co konkretnie im chodzi? Głównie o tą sytuację, że tam był popychany w polu karnym zawodnik Pniówka.
No chyba, chyba też, ale ogólnie całokształt myślę, że tam już jest, no, że padają słowa, że ruch i tak awansuje, więc po co im pomagać?
Czy ogólnie, jak o całokształt? Słuchajcie. No, wyczytaliśmy to z ust właśnie, Tomek, Tomek tutaj.
No, no, byłem, byłem.
Byłeś tam? Tobie to padały te słowa? Bo to też ja odczytałem z ruchu ust.
Z ruchu walk.
Nie no to bez przesady, no trochę lodu na głowę, nie, nie jest aż tak, aż tak, żeby, żeby mogły pa- padać takie oskarżenia.
Mhm. Mhm.
Myślę, że yy, debiut na pewno tego sędziego na tym poziomie rozgrywkowym robi swoje, bo ja akurat wiem, co to jest, co to znaczy stanąć w, w obliczu takiej odpowiedzialności podejmowania decyzji.
Mhm.
Yy, nie jest to łatwy kawałek chleba, mogę, mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością.
Mhm.
I pewnie ten młody człowiek się stresuje mocno, nie? Dobrze, że nie ma kibiców, bo gdyby były pełne trybuny, to byłoby, to byłoby jeszcze gorzej, a, a tak to zaczął dobrze, potem być może parę takich, takich decyzji, yy, gdzie mógł się zachować inaczej, aczkolwiek ja nie widzę, żeby on popełnił jakiś bardzo poważny błąd.
No to dodatkowo jeszcze, nie? Mhm. To nie, nie umiecie wytrzymać bez tego, co?
Ja nie umiem wytrzymać.
No.
No.
Ja nie umiem nawet wytrzymać.
Nie ma dopingu, nie ma dzieci.
No. Jeszcze trochę musimy wytrzymać, no. Mocno to.
Ja myślę, że atmosfera jest generalnie taka, bym powiedział, przyjazna, ra- radosna.
Mhm.
Trochę jest emocji. Musi trochę być emocji, przynajmniej na tym niższym poziomie, skoro nie ma ich na trybunach, nie?
No Kuba dzisiaj powiedział, ściągnęli te transparenty, łączy nas piłka, no i już nas nie łączy.
No widzisz, no. A dlaczego łączy nas piłka?
Panowie...
Oj, troszkę nerwów, ale na szczęście wygrane.
Troszkę, dobrze, dobrze.
Jednak żółta kartka od trenera Molka, ale
Ja nie... Ja nie wiem, jak to zmontować.
lepiej tego nie montować dzisiaj.
Żeby, żeby nie przesadzić.
Lepiej nie montować. Jedziemy, dawaj!
Panowie, dziewięć rzędu przypadkiem, k***a! Przypadkiem dziewięć rzędu, k***a! Sędziowie pomogli, k***a!
Dawaj, dawaj!
Dawaj, dawaj! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Hej! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Hej! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy!
Brawo, brawo!
Kto wygrał mecz? Ruch! Kto? Ruch! Kto? Ruch!
Trenerze, no.
Było za to.
Nerwowo było, wyjątkowo nerwowo. Jak...
No, wyjątkowo. Trudny mecz, trudny mecz, silna drużyna.
No.
Mecz nie był do końca taki, e, można powiedzieć, ładny dla, e, dla kibica, ale są trzy punkty, kolejny mecz zwycięski, także no, my się cieszymy.
Walka, no. Mhm.
No i na zero z tyłu znowu.
No, trzeba tu pochwalić też drużynę Pniówka, że do osiemdziesiątej minuty walczyli. No, to jedna z licznych chyba drużyn w tej lidze, nie?
Tak, tak, tak. Walczyli, no i grali bardzo agresywnie, a wiadomo, że z takimi zespołami się gra bardzo, bardzo trudno.
Mhm. Mhm. No ale dobrze, leci, lecimy dalej.
No. Tak, dokładnie, dokładnie.
Goczałkowice.
Oby tak do końca.
Jasne, powodzenia.
Idziemy cały czas w tym samym kierunku.
Jasne. I nie zmieniamy go.
No właśnie.
Ty, Fosa, tam prawie do starcia doszło.
No kurde, podejrzewam, że jak... Tak, ja bym tak gościa klupnął, to by się przewalił. I by płakał, ale...
Kto wygrałem? Kto? Kto? Ej gola! Niebiescy gola! Niebiescy gola! Niebiescy raz, dwa, trzy! Ej gola! Niebiescy gola! Niebiescy gola! Niebiescy raz, dwa, trzy! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Tak się bawią, tak się bawią, niebiescy! Tak się bawią.